Ten rozdział rozpocznę od usunięcia poszczególnych pociągnięć w odniesieniu do moich obydwu warstw. Dobrze. Upewnię się, że mam tryb RGBA i przejdę po prostu do warstwy z białym wypełnieniem, a następnie wprowadzę zwykłe pociągnięcie, mając wskaźnik czasu na samym początku. Dobrze. I rozwinę grupę Effects Paint. Możemy zauważyć, iż zaraz obok obiektu Brush znajdziemy mini belkę na naszej linii czasu. Ta mini belka symbolizuje nam czas trwania naszego pociągnięcia. Z racji tego, iż pracujemy w trybie Duration Constant, czyli stały, spowodowaliśmy, iż nasze pociągnięcie będzie pokrywało się z czasem trwania naszej kompozycji. Aczkolwiek naszą belkę możemy kliknąć i przesunąć ją w czasie. Tym samym możemy wpłynąć na opóźnienie jej pojawienia się. Tak więc korzystając z trybu Constant po prostu wprowadzamy osobne pociągnięcia, chyba że mamy zaznaczony oczywiście obiekt brush lub korzystamy z Shift i trwają one tyle, ile trwa nasza kompozycja. Proponuję usunąć obiekt brush i zobaczmy teraz, jak działają pozostałe tryby. Zaczniemy, czy też będziemy kontynuować od trybu Write On. I tak, wskaźnik czasu znajduje się na samym początku i wprowadzamy przykładowe pociągnięcie. Następnie zauważymy po zwolnieniu przycisku myszy, iż pociągnięcie zniknęło, aczkolwiek zostało utworzone na linii czasu, a przesuwając wskaźnik czasu zauważymy, iż po prostu to pociągnięcie rozwija się w czasie. I zauważymy również dwie małe kropeczki na belce, co sygnalizuje nam, iż dwie klatki kluczowe zostały utworzone i znajdują się one na parametrze end. Możemy teraz edytować te dwie klatki kluczowe i wydłużać w czasie rozwój tego pociągnięcia. Możemy także zamieniać miejscami te klatki kluczowe i wykonywać inne operacje. Dobrze, usunę Paint i wybierzmy teraz następny tryb, czyli pojedyncza ramka. W tym przypadku po prostu wprowadzamy nasze pociągnięcie pędzlem tam, gdzie znajduje się wskaźnik czasu. Tak więc zauważymy tutaj miniaturową belkę odpowiedzialną za czas trwania i pokrywa się ona oczywiście z pojedynczą ramką. I tak, przesuwając wskaźnik czasu, mając aktywny brush 1, możemy zastępować to pociągnięcie innym pociągnięciem w konkretnym czasie.
Dobrze, i usunę Paint, a następnie wybierzmy teraz następną pozycję, czyli Custom. W tym przypadku uzyskujemy dostęp również do wartości po prawej stronie. Te wartości są wyrażane przez ramki, czyli F od frame. I możemy zmodyfikować tę wartość, powiedzmy wpisać 30 ramek, zatwierdzamy. Powiedzmy przenosimy wskaźnik czasu na pierwszą sekundę i wprowadzamy nasze pociągnięcie, które to pociągnięcie będzie teraz trwało na linii czasu przez 30 ramek, a po tych 30 ramkach znika. No dobrze, spróbujmy teraz na tym etapie połączyć poszczególne tryby trwania naszych pociągnięć pędzlem z klatkami kluczowymi, które wprowadzamy do ścieżki naszego pociągnięcia pędzlem. Zaczniemy od Constant. Przesuwamy wskaźnik czasu na początek naszej linii czasu. Wprowadzamy pierwsze pociągnięcie, przechodzimy do Paint, Brush 1, zaznaczamy ścieżkę i wprowadzamy pierwszą klatkę kluczową, a następnie zmieniamy położenie wskaźnika czasu i wprowadzamy kolejne pociągnięcie. Zauważymy, że poprzednie zniknęło, aczkolwiek przesuwając wskaźnik czasu i obserwując panel Composition, zauważymy, w jaki sposób After Effects dokonuje interpolacji pomiędzy tymi dwoma pociągnięciami pędzlem, co wynika oczywiście z tego, iż zapamiętał obydwa za pomocą klatek kluczowych. I w ten sposób możemy dokonywać pewnej ewolucji tego pociągnięcia pędzlem. Dobrze, usunę teraz Paint i skorzystajmy teraz z pojedynczej ramki. Wprowadzamy pierwsze pociągnięcie i oczywiście przechodzimy do ścieżki tego pociągnięcia, wprowadzamy klatkę kluczową i korzystamy z Shift Page Down. Wprowadzamy kolejne pociągnięcie. Znowu Shift Page Down i następne pociągnięcie, Shift Page Down i kolejne. Przesuwamy teraz wskaźnik czasu i widzimy wyraźnie, w jaki sposób nasz obiekt przemieszcza się w panelu Composition. Dobrze. I przejdźmy teraz do kolejnego trybu, czyli Custom. W tym przypadku możemy ustalić, powiedzmy, czas trwania naszego pociągnięcia na 20 ramek. OK. I wprowadzamy pierwsze pociągnięcie. Shift Page Down, powiedzmy dwukrotnie, aczkolwiek zaznaczamy ścieżkę i wprowadzamy pierwszą klatkę kluczową. Dobrze, i wprowadzamy kolejne pociągnięcie i następne.
I w tym przypadku takie. I możemy również obserwować to, co się dzieje w panelu Composition, korzystając z możliwości przesunięcia wskaźnika czasu. Tak więc w ten sposób możemy tworzyć oczywiście animacje poklatkowe za pomocą pojedynczego pociągnięcia. Dobrze, na samym końcu tego rozdziału skupmy się jeszcze na chwilę na trybach mieszania naszego narzędzia pędzel, które to tryby znajdziemy w panelu Paint. Poszczególne tryby będziemy omawiać w ostatnim module, tak więc odsyłam do tego miejsca, a teraz po prostu chciałem pokazać, w jaki sposób możemy z nich skorzystać. I przykładowo przed wykonaniem pociągnięcia skorzystajmy chociażby z Color Dodge. OK. I możemy zmienić kolor. I zobaczmy, w jaki sposób wpływamy na wygląd naszego obiektu. I pamiętajmy o tym, iż możemy przejść do grupy Paint, Brush i zmienić tryb na inny. I w ten sposób właściwie dotarliśmy do końca tego rozdziału. Tak więc jeśli chodzi o tryby mieszania, nie będę tutaj rozwijał tego tematu, tylko tak jak nadmieniłem przed chwilą, odsyłam do ostatniego modułu, gdzie wszystkie tryby mieszania są bardzo ładnie wytłumaczone. Dziękuję za wysłuchanie tego rozdziału i zapraszam już do kolejnego.